Witam, chciałbym Wam pokazać część z mojej egzotycznej hodowli roślin. Tutaj mamy cytrynę skierniewicką. Tutaj odrosty Musa acuminata, Super Dwarf Cavendish, Brugmansia, biała o pojedynczym kwiecie. Tutaj palma, cykas, Musa velutina, odrosty odcięte, palma Washingtonia filifera, kolejna brugmansia. Tam mamy banan Ensete ventricosum maureli. Kolejne odrosty Musa velutina. Tutaj już Musa velutina większy z moich okazów. Jak widać, zaczyna kwitnąć. Tam w rogu mamy też Dwarf Cavendish. Kolejny Maureli. Awokado z pestki. Ładnie się rozkrzewił. Tutaj sadzonka mandarynki, też z pestki. Kolejna velutina i kolejna brugmansja. Tutaj różowa.
To jest część z mojej egzotycznej kolekcji, przeniesiona już do tunelu, bo już mamy chłodne noce i trzeba będzie to szykować do zimowli. Pozdrawiam wszystkich i do następnego razu.